Cześć, witam Was ponownie na moim kanale. Dziś zza kamerki przychodzę ze zdobieniem paznokci. Jeśli ktoś lubi taki glitter, błysk na paznokciach, to zapraszam Was do oglądania. I ja użyję, jak zawsze, bazy Miracle Base z Elisium. Do tego będziemy potrzebować lakier. Użyję lakier z Semilac. Jest to numerek sto trzydzieści Sleeping Beauty. Następnie zero zero jeden Strong White, biały kolor. Użyjemy do tego standardowo coat, który używam. Jest on rewelacyjny z, Ma z Makartt Top Coat. Jak również użyjemy takiego glittera. Jeśli jesteście ciekawi, jak wykonałam takie zdobienie, to zapraszam do oglądania. Jako pierwsze użyję bazy. Położę je na wszystkie paznokcie. Cieniutką warstwę i nie wyjeżdżamy na skóreczki, żeby ich nie, nie zalać. I utwardzam w lampie na sześćdziesiąt sekund. Po tym czasie kładę warstwę um, Semilac. Kładę tego lakieru po dwie warstwy cieniutkie, gdyż on również lubi przebijać, a nie lubię pierwszej warstwy kłaść, kłaść nie wiadomo jak grubej, żeby nie zalać skórek. Dlatego buduję kolor stopniowo. Na serdeczny palec kładę biały kolor. Jest bardzo napigmentowany, więc się staram go położyć również cienką warstwę, aby też budować nim kolor, żeby mi nie spłynął.
Ok. I na środkowy palec kładziemy ten brzoskwiniowy kolorek, a na wskazujący biały. I utwardzamy, moi drodzy, w lampie również na sześćdziesiąt sekund. Po tym czasie kładziemy drugą warstwę lakieru i dwie warstwy wystarczą. Tu już zakańczam. Od razu położę go na środkowy. Ok. I kładziemy na serdeczny i wskazujący biały kolor. I tu też wystarczy już tylko druga warstwa. Nie potrzebujemy jej więcej, gdyż te paznokcie będziemy zdobić. Na sześćdziesiąt sekund do lampy. Po wyjęciu z lampy na malutki ostatni paluszek i na środkowy kładę już od razu taupe i go również utwardzam w lampie. I te paznokcie będą już skończone. Do lampy. Po wyjęciu z lampy na biały lakier nakładamy taupe. Będziemy go zdobić. Będziemy wtapiać zdobienie. Tu już mam przesypane do słoiczka takiego ten ala brokacik i będziemy zdobić.
Jeszcze tu na czubeczku. Ok. I teraz drugi palec wskazujący. Również kładziemy taupe. Tak jak wspomniałam we wcześniejszym filmiku, ten taupe nie trzeba już przemywać. Także jest idealny do zdobień. I takie wykonanie zdobienie, jeszcze tu, utwardzam w lampie na sześćdziesiąt sekund. Po wyjęciu z, z lampy nadmiar obczepuję pędzelkiem, który mi się nie przykleił, i kładę na to taupe. Jeszcze tu doczyścimy przy skórkach, to co się nam nie przyczepiło. Ok, mamy to. Jeszcze kawałek tutaj, o, przy samej skórce. I kładziemy taupe. Tu będziemy musieli położyć dwie warstwy taupe'u, gdyż jest grubsze zdobienie i, i będzie nam się troszeczkę haczyło. Dwie warstwy powinny wystarczyć. Ja nie lubię, jak mi się coś haczy, bo czy założyć rajstopy, można zaciągnąć tym sweter. Dlatego zawsze kładę dwie warstwy, żeby one to przykryły. I do lampy na sześćdziesiąt sekund. Kładziemy drugą warstwę.
I do lampy na, jak zwykle, sześćdziesiąt sekund. I pazurki mamy gotowe. Ja jeszcze dokończę sobie tylko kciucha poza kamerą i zaraz do Was wrócę. I pazurki skończone. I tak oto, moi drodzy, prezentują się skończone pazurki. Wydaje mi się, że przywołuje już wiosnę. Zachciało mi się takiego jasnego, wiosennego koloru. To już by było na dziś wszystko, moi drodzy. Pazurki bardzo mi się podobają. A jeżeli Wam się spodobał ten film, będzie mi bardzo miło, jak dacie kciuka w górę. Będzie mnie to bardzo motywować. Jak również możecie zasubskrybować mój kanał. Są tam również inne filmy, nie tylko zdobienie pazurków. I na tym zakończę dzisiaj ten film. Żegnam się z Wami cieplutko i do zobaczenia w następnych filmikach. Buziaki, pa!